Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mam dwie piękne blondynki jako gości. I mamy też nowe tło. Nie wiem, czy zauważyliście. Pewnie zauważyliście, ciężko nie zauważyć.
Jest pięknie.
Jest pięknie i będziemy tutaj pewnie częściej nagrywać zarówno same, jak i w różnych fajnych ekipach, takich na przykład jak mamy dzisiaj.
Podoba mi się.
Głównie dlatego, że na przykład u mnie wiercą cały czas, o czym wiecie, bo <laughs> mówię o tym w każdym filmie.
Tak, dzisiaj oglądałyśmy.
Dzisiaj właśnie na śniadanie oglądałyśmy.
Więc tak, cały czas wiercą, dlatego dzisiaj też nagrywamy tutaj. Co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj w ramach mojej serii o paznokciowych ciekawostkach pokażemy Wam takie oto pudełko. To jest pudełko subskrypcyjne, które ja dostałam ze Stanów i powiem Wam od razu, że jest super drogie. I generalnie podejrzewam, że jest dosyć taką drogą imprezą, jeżeli chciałybyście to robić, ale raz kosztuje $30 samo pudełko, sama subskrypcja miesięczna, natomiast jeżeli chcesz jeszcze to przesłać do Polski, to jest dodatkowo $8 za przesyłkę.
A ile kosztuje? 38 dolarów, czyli 150, 60 zł.
Sporo, naprawdę sporo i nie jestem pewna, czy zawartość jest tego warta. Zawartość warta?
A to jest coś takiego glossy, czy co to jest?
Troszeczkę tak, chociaż wiadomo na pewno jedną rzecz, że na pewno są trzy zestawy naklejek do paznokci, coś takiego jak robiłam z Sally Hansen.
Mhm.
Tylko nie wiadomo jakie i dodatkowo są jakieś tam różne akcesoria i tutaj jest już losowo. Tak więc ja dziewczętom oddam to pudełko, żeby one otworzyły i będziemy to komentować. Mam nadzieję, że się wam spodoba.
Tak, bo my lubimy paznokcie, szczególnie Iza.
Tak, szczególnie Iza, więc odklej to, co tutaj jest.
<laughs> Jest dla mnie. Nie połam paznokci.
I uważaj na paznokcie.
Jestem ciekawa, co tam będzie za 40 dolarów, to naprawdę musi być coś wypasionego.
To jest... To ono powinno być coś wypasionego, ale no nie wiem.
Pomóc ci?
<laughs> Da radę, da radę.
Poszło. O, widzę kartkę z nogami.
Jest. Jest <laughs> z nogami, z kobietą.
Hmm?
Okej, proszę.
Tak.
Taka pani tutaj jest. To jest Jessica jakaś tam.
Tu moje jeszcze coś, nie wiem co.
You don't need men, you need a manicure. Super.
To będzie nasze hasło przewodnie dzisiejszego filmu.
Dziękuję ci za zakup mojej kolekcji. Jestem tak podekscytowana, że mogę podzielić mój artwork, czyli mój no tam dzieło z tobą przez ten scratchowy nail wrap.
No. <laughs> Tak, bo to w ogóle pudełko się nazywa Go Scratch albo Scratch, jakoś tak.
I że to wszystko jest zaprojektowane, bo ma ze sobą jakieś głębokie znaczenie. I zawsze są to włożone emocje i włożone myśli i emocje w każde, przepraszam, że tak tłumaczę na żywo, w każdy design. Jako artystka czasami bardzo ciężko mi jest się wyrazić przez słowa i jest mi łatwiej się wyrazić przez sztukę, a szczególnie przez sztukę paznokci. Jessica Wasik.
Kciuki w górę dla Karoliny za tłumaczenie.
Za super tłumaczenie na żywo.
Tak. Nie wiem, czy to było symultaniczne. Nie, to było po prostu tłumaczenie na żywca.
Tak.
Także Iza, pokaż jak wnętrze wygląda.
Jeszcze chciałabym powiedzieć jedną rzecz. To jest January 2014, więc to jest stare pudełko.
Tak, to jest w ogóle stare pudełko, ale dostałam je teraz.
Jeśli chodzi o wyrażanie emocji poprzez to pudełko, są one trochę przygnębiające.
<laughs> Mamy biało-czarne.
Jest smutne jak na tak drogie pudełko, tak naprawdę.
Czarne kropki. No nie?
Powinno być bardziej kolorowe.
Tak, jakoś ładnie zapakowane, a to tak szare takie pudełko i
Noż, ja nie wiem.
Właśnie, no dobra.
ten papier taki.
Musisz tu pokazywać, wiesz, żeby było, żeby wszyscy z nami otwierali. O.
Tada!
Tada!
No i co, jakiś trochę taka bieda.
Po kolei wyciągam.
Trochę bieda jak za 120 zł, nie?
Pędzelek.
Do czego jest ten pędzelek?
To jest pędzelek do robienia wzorków.
Tak, nawet dosyć cienki. Nawet dosyć cienki.
Cienki, tak. Dość wygodnie się nim robi wzorki.
No właśnie, to będziesz...
Fajnie. Jeżeli ktoś robi dużo takich precyzyjnych wzorków, czyli jakieś rysowanie, drobne kreski, to małe elementy, to jest najwygodniejszy pędzelek.
Małe elementy jakieś, nie?
Mhm, okej.
No to zobaczymy, może jakiś tutorial u mnie z jego użyciem powstanie, zobaczymy.
Jestem ciekawa, ile coś takiego jest warte.
Jest...
No nie dużo.
To w zależności od firmy, ale tak naprawdę nie są to drogie pędzelki, można je już kupić w cenie 5-10 zł tak naprawdę.
No.
No jest fajnie to, że jest krótki, bo długie pędzelki się wyginają, zostawiają włosy, takie ślady.
Mhm.
Ja wolę krótsze pędzelki, jeśli chodzi o robienie wzorków.
Mhm.
To są te naklejki, tak?
Tak, tak. W każdym pudełku jest zestaw trzech naklejek i tutaj jak widać mamy takie.
Mm.
Tak może pokażę.
Te takie, wiecie co, te są fajne, to mi się podobają, chociaż...
Ale najbardziej chyba te mi się podobają, te w środku.
A właśnie te mi się najmniej podobają.
Te są najbardziej wesołe znowuż.
Tak.
Takie kolorowe.
No nie wiem.
Chociaż nie wiem jak na przykład z tymi końcówkami, bo jak ktoś ma krótsze paznokcie... Chociaż nie, poczekajcie, a bo to w drugą stronę jest.
Mhm.
To... A, okej, dobra. Spaliłam, nieważne.
Nie jest, no jestem ciekawa, jakby to wyglądało.
<laughs> Ciekawe, czy na pewno będę je testować i zobaczymy, czy one się trzymają tak dobrze, jak na przykład te z Sally Hansen.
Musisz zrobić jakiś film. Zrób test na żywo. No.
Zrobię.
Nie, nie, jakoś nie wiem, nie używałam nigdy czegoś takiego. Nie wypowiem się na ten temat.
Nigdy nie miałeś naklejek?
Nie, nie.
Ja używałam. To z Sally Hansen, nawet jest filmik na moim kanale, podlinkuję go wam na dole, naprawdę bardzo fajnie wypadły i naprawdę są bardzo fajne.
Ja lubię sobie sama tworzyć.
No podejrzewam.
Coś tam wymyślać.
Podejrzewam.
Nie no, wiecie co, na razie jestem troszeczkę zawiedziona.
No
<laughs> Szczerze
No ja też.
ja też.
mówiąc, co tu jest?
A to jest chyba lakier, nail paint, to
Nice.
Nie, no...
jest lakier do paznokci.
Tak.
Mhm.
Przypuszczam. Aha.
Jakaś farbka taka. Może.
Coś do
Nie, <laughs> to
Wow, to jest
bling bling.
jest ładne.
fajne. To jest ładne.
Ja lubię takie holograficzne.
To chyba ma cienki pędzelek, czy nie?
Mogę tym pomalować zaraz?
Nie, normalne.
Nie, normalne.
Możesz, oczywiście, że możesz.
Tak, będę malować teraz, bo mi się podoba, dobra.
<laughs> Karolina wam zrobi od razu test na żywo lakieru.
Test na żywo robimy, a wy tam otwierajcie dalej, bo mi się strasznie spodoba.
Tu już za dużo nie zostało. Został jakiś gadżet w postaci pierścionka, który wygląda...
Pierścionek, który wygląda jak okulary.
Tak, i jest taki maleńki z tego co widzę.
Proszę.
Czekajcie, ja spróbuję go założyć, ale wydaje mi się, że będzie taki mały, że na ostatni palec.
Fajne, nie?
Nie, no lakier jest piękny.
Piękny jest, lakier jest piękny. Trzeba przyznać, że lakier tak.
Lakier jest piękny, zaraz zrobimy jakieś ładne zbliżenie, jest naprawdę piękny.
Fajnie.
Ale naprawdę prawdziwy hologram.
No. Tak, a pierścionek się mieści tylko na mały palec albo... Bo tutaj tak wchodzi nie wiadomo jak nawet.
Co to jest?
To jest drewniany patyczek do usuwania skórek o wartości.
Patyczek z... O wartości pół grosza.
Tak.
I również...
I mini pilniczek, którym...
Niewiele zrobisz.
Niewiele zrobi się.
Znaczy ja myślę, że to jest to, co oni dali, to jest to do tych naklejek, tak mi się
I polerka z drugiej strony.
Mhm, pewnie tak.
wydaje. Mhm.
Okej.
Pewnie tak.
To jest jako ten. I nic poza tym pewnie już tu nie ma więcej.
Nie ma oprócz papieru.
Naprawdę?
O, oprócz papieru. No.
A znacie w ogóle tą firmę? Co to jest za firma? To Nails
Eye Nails.
Nie, pierwszy raz widzę.
Nie wiem, nie znam.
Ale ładny jest ten lakier.
Ale efekt ma fajny,
Bardzo.
Efekt jest ekstra.
opakowanie mi się podoba też, ta butelka tego.
Teraz pytanie, czy to wszystko jest warte 160 zł?
Nie.
Na pewno nie. Na pewno nie, już to wiemy.
Przypuszczam, że cena tego pudełka to jest jakieś 50 do 60 zł max.
No i to nawet bardzo ten.
No bo są lakiery drogie i przypuszczam, że ten lakier może kosztować około 40-45 zł.
No no właśnie, bo...
No, naklejki.
No.
Naklejki może, nie wiem, dyszkę.
No zwykle kosztuje około 20 zł w Sephorze.
No, także...
No.
Dyszka 20, coś takiego. Pędzelek, tak jak mówiłaś, około 10 zł.
No.
Tak.
I tyle. I tam jakiś pierścionek.
Takie rzeczy są często dodawane w gratisach w różnych drogeriach, także nie ma co liczyć.
Tak. Więc tego nawet nie ma co liczyć. Także no, my oceniamy, że jednak troszeczkę przecenione.
Mhm.
Generalnie bardzo mi się podoba lakier.
Lakier
Fajne jest.
Tak,
Aha.
jest ekstra.
lakier jest najlepszy z całego pudełka. No ale to jakby miała być tylko ciekawostka paznokciowa dla Was kolejna, czyli że są również pudełka, tak jak są glossy boxy, to są również pudełka takie paznokciowe.
Paznokciowe.
I co, Iza, będziesz zamawiać?
Nie.
<laughs> Bo Iza właśnie była najbardziej ciekawa tego pudełka,
Tak.
Tak.
z tego względu, że robi paznokcie i...
I mówię, o, będzie fajne, zamówię, ale jednak nie.
No. A tu kicha.
Wolę zainwestować te pieniądze i kupić sobie coś, co widzę, coś konkretnego, bo tak naprawdę to jest, zresztą jakbym zamawiała do Holandii, to jest cena nie w złotówkach, tylko pewnie koszty tego były około 50 euro, tak tam właśnie przeliczają, więc jest za 50 euro, tak naprawdę mogę kupić naprawdę kilka dobrych lakierów,
Coś konkretnego. No. No, no, no. Bardzo dużo. No.
Mhm.
czy dobrych pilników, czy czegoś, co minimum.
No.
Jasne.
Także no, to by była nasza prezentacja tego pudełka. Dajcie znać, jak się wam podobało. Jak lubicie tym razem filmy w trójkątach, to prosimy o kciuki w górę. <laughs> Zapraszam was do wszystkich linków, które znajdziecie na dole, a także do... Co prawda Iza już nie nagrywa, ale wiecie.
Ale
Ale...
Ale będę, przepraszam,
przepraszam, jest na fejsie.
A będziesz?
będę.
Dobrze, Iza będzie
Będzie i jest na fejsie.
Jestem na Facebooku.
nagrywać, więc Iza jest na fejsie, Iza jest na Instagramie, więc na pewno to wam wszystko podlinkujemy. Karolinę znacie, ale też ją podlinkujemy. A co tam?
Dziękuję.
<laughs>
A co tam?
Podlinkujecie.
<laughs>
No, a dzisiaj dziękujemy wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Pa!